Co dzisiaj na obiad? Moje ulubione. Marynowane chrząszcze. Andrzej! Mówiąc, że miałeś się kurde umyć, miałem coś innego na myśli, no. Skąd on wie? <clears throat> Trochę mnie gardło boli. No rzeczywiście nie mam gdzie uciekać. Jedyne co widziałem to jego szpadel. Mike. Odciął mi nogę! Noga! Co ja mam zrobić? On mi odciął nogę, co ja... Mogę to jakoś połączyć? Ale fajny żyrandol, też taki chcę. O fuck! Dobra. Nie! Serio? Co? Nie ma kurwa comebacków. Gdzie jest zachowaj w inwentory? Nie umiem znaleźć tego przycisku. <laughs> Tak. To jest lepki, który lubi macać kredki. Say what? Krótko mówiąc, jestem przestraszony. Cykam się. To by było na tyle w tym odcinku, jeżeli wam się spodobało. Czym one są? Komary? Halo? What the fuck? Excuse me. What the fuck? Komarze? Witaj. Ciekawa pozycja. Szybciej, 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 szybciej. Nie wiem, z czego ty się tak śmiejesz. Wcale w naszej sytuacji nie ma niczego zabawnego. Excuse me, what the fuck? Karolu, musimy schować nasze dziecko. Ale jak? Tak, żeby było bezpieczne. Tada! A. Fajnie. Ja jej nie widzę, a ona mnie widzi, tak.